Teraz idziemy na bunkier łobalić mit z bunkrem szatana, że nic tam nie będzie w środku, żadnych duchów.
Siemanko. Dokładnie.
A to wszyscy ludzie, co tam nagrywają o tematyce duchy i tak dalej, to jest ściema i brednie.
Dokładnie, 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 lecimy, lecimy.
No, to lecimy.
Masz. Ja, chłopy, oni się tam będą zaraz ten zapinać.
<laughs>
Ja pierdzielę, my idziemy na bunkier szatana, no tak nie będzie, kurwa, no.
Nie będziemy ich szukali, kurwa, pół dnia.
A chłopcy tam jeszcze krążą.
Kurde.
Więc jesteśmy przy tym bunkrze całym. To zarazem widzicie, jak zabytki traktują. Obszprejować zabytek logiem z YouTube'a. Tu też przez tą całą jego niesławę też obciaprane wszystko. Tu jest wyjście, a my zaraz pakujemy się do środka. No i zobaczycie sami, jak się to przedstawia. A tu okolice. Nie wiem, czy z zewnątrz chcecie zobaczyć jeszcze, jak to wygląda, bo to nie ma w sumie co pokazywać. Tu jest bok. I w sumie to wszystko. No.
Dobra, to jest zaświecone już, ja?
Ja.
Dobra.
To udajemy się do środka.
Dokładnie.
Jest sucho, sucho jest. O kurde. Szczeli mi w życiu. <laughs> Spodnie mi szczeliło.
Ja nie wiem, czy ja tam wyjdę.
Idzie.
O, za gruby mogła być. O kurde, wejście nie jest takie fajne.
Obecny.
To co, przekładamy sprzęt, tak?
Ja.
Dobra, trzymaj. Daję ci sprzęt. Uważaj, zobacz. Okej. O kurwa, zgasło.
Czekaj, bo lampka zgasła.
Dobra, nacisnął.
Jest.
Dobra, czekaj, jeszcze dam. Kurwa.
No i co? I idziemy.
Idziemy. Kurwa, ale ciasny ten bunkier, no.
Te duchy zobaczyć.
Ciasny, nie?
Stalagmity. Tu jakieś napisy, co tu pisze? Tu wchodzisz na własne ryzyko.
Ryzyko, ryzyko.
666. Ale tak patrząc, fajnie nawet zachowany.
No.
A to jakieś ciekawe mają.
666. Tu są daty.
Jesteśmy. Tu wchodzisz na własne ryzyko, bunkier szatana chyba.
I dziurka.
Tak to wygląda.
To nie są te stare napisy, bo ja tu był kiedyś, jak jeszcze ten bunkier był.
No to nie są, no. To nie.
Tu są stare napisy. To są te stare napisy. Te czerwone, wiesz? A tam jest ta sala będzie. Albo tu była ta sala? Nie, tu była ta sala. Tu.
O, jeszcze tutaj, zobacz, ktoś tutaj padł ścieżką, nie? Ten parę. Kurde, taki ten małe wejście, a takie się małe ten bunkier wydaje, a w środku pomieszczeń jest dużo.
No. Tu jest wyjście na wieżyczka.
No.
O kurde.
Pa, rurka jeszcze jest.
Ka jest ten cały, te duchy kaj są. Czujesz się źle? Czujesz się źle? <laughs>
Ja. <laughs> Czuję, żeby coś się tutaj, wiesz... Czuję się bezpiecznie w ogóle tu, bo ja nie czuję żadnych odczuć.
No nie wiem, ja się no srać chcę.
Kurde, ja tu żadnych odczuć nie czuję, nie? Nic nas nie straszy, nic nas nie straszy tutaj.
Ale gdzieś było te pomieszczenie właśnie, co zadźgali ich. Czy to tu? Nie, nie tu. Chyba tamto to było, co wcześniej.
Kurde.
Albo tu. A tu co jest? Książka jakoś, zeszycik.
Ale wiesz co ci powiem, że dobrze się czuję, bo tu chłodniej jest, nie? Tak myślę.
No, w zima idealnie.
No.
No i tu ostatnie pomieszczenie.
To było. No, tak to wygląda.
No i co? I widzicie tu jakieś duchy albo anomalie?
Duchy. No.
No i tyle.
Co nas postraszy? Nic tak nie postraszy.
No i tyle to by... I to jest ten...
A masz wrażenie, że ten bunkier gdzie tak...
Może być przechylony.
Że do tyłu cię teraz ciągnie, nie?
Może być przechylony, wiesz, no, bo tu są szkody górnicze, to...
Jest przechylony, nie? No, on jest krzywy, mi się wydaje właśnie.
No, jest, widać po podłodze.
Idzie. No.
No ale no co tu? Widać, no. Taką robią afera z bunkrem, czujniki jakieś dają, radyjka i te.
No, i drzewo, normalnie drzewo tego.
A radyjka to wiesz.
Odcinki, nagrinki, kurde, że tu straszy, kurde, co tu się nie podziało, ty, co tu się nie podziało. Jasny gwint.
<laughs> Teraz by do dziury wleciał.
No, ale byś wyjebał, chłopie, ale byś wydupił. I się tu wyjebał.
No.
A ciekawe w tym piku, czemu to jest takie ten? Jakieś ten były? O co tu chodzi, że tu jest takie ten?
My?
O, jest to tak na głowa.
O, jakiś człowiek tu stoi, kurde. <laughs> Dobra, starczy.
Dobra. No.
No i tak to wygląda.
No. Mi się wydaje, że teraz część ludzi tu przychodzi takich, wiesz. No, co?
O.
No.
I tyle.
I tyle. I to jest cały bunkier szatana, jakby co.
Nic tu więcej widzicie nie ma.
Nic tu więcej nie ma.
Tu jeszcze wentylacja.
Ktoś tu miska przyniósł.
A teraz
Nogi sobie.
wyłażymy z bunkra, a tu my się cofli w czasie do wieku.
O, właśnie, kuźwa, no.
A tu wojsko loto.
No.
No i widzicie.
O, i to tak jest, no i tyle w temacie.
I tak by to było.
Tam jest ciemność. I co? Ktoś mi tam zobaczy? Ktoś tu przyleci?
Tyle.
Dajcie spokój, nie? O, wyjście będzie chujowe, zobaczcie, jak piku wychodzi.
Kurde. Nie, ale przesrane.
To jest lipa jakbyś.
Ja pierdzielę, to już nie te lata.
No, tu masz fajnie, bo już wylazłeś, a ciekawe, jak ja wyjdę.
O! Masakra.
Kuźwa, panie, weź jak ja wyjdę, kurwa, dobrze tu jesteś. Jasna dupa. Dobra.
Co? <laughs> Nagrywamy wyjście?
No, możesz nagrać. No, ryj zasłania. O kurwa, panie.
Nie masz jak złapać, nie?
Nie ma czego.
Nie ma, tyłem musisz, bo nie wyleziesz. A, no.
A to tak zrobię. Jadymy dur, elo. Nie pójdziemy.
Widzieliście sami z pierwszej ręki, bez cięć, jak to wygląda.
No.
Więc czy coś tam widzieliście podczas nagrania, to już wasza opinia. Niestety dla nas to jest tylko zwykły obiekt, w którym nic nie ma i nic nie było.
Dokładnie. Dokładnie.
A to, że się zdarzył jakiś wypadek, no to był wypadek. Na ulicy też kogoś może przejechać.
Dokładnie.
No i to by było na tyle. To widzimy się w następnym odcinku. Elo!
Elo!